Ale weź się wycofaj może. Albo, albo stój.
Command you defend me!
W sumie mogłem ich tam zostawić, cholera.
The keep is ready.
A. Aha, dobra. O, tu jest posterunek, czyli go szybko zajmę. Ale szybko! Saruman, y, interweniuj. Albo dobra, cof się, cof się na razie. Z łucznikami może być bajadera, widzę, ładna. Cokolwiek to znaczy. No dobra, trochę tu posiedzimy, ale cóż. Najwyżej to będzie trochę długi odcinek, bo dwóch na jednego to... Dwa, dwie sesje w cenie, w cenie jednego odcinka, tylko u nas. Dobra, wobec tego tak. Aha. <laughs> Nie zaznaczyli mi się wszyscy, cholera. Raz, czyli dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem? Czyli najprawdopodobniej kogoś brakuje. To tutaj piecyki wobec tego. Okej. Gondor o tyle jest fajny, że przynajmniej nie będziemy mieć problemu, żeby nie będzie jakichś większych zgrzytów ze... A, straciliśmy przy okazji Sarumana. Już widzę dlaczego. Jasna dupa. Dostajemy baty. No dobra, trzeba to będzie jakoś ogarnąć, widzę, bo tutaj mamy atak na dwa fronty. Trzeba będzie jakoś ogarnąć walkę, więc to nie będzie łatwe. No widzę, że chciałem przyszpanować doborowymi siłami, ale widzę, że tutaj się po prostu zapowiada sążnisty wpierdol. I nie ja go będę zadawać. Dobra, zajmujemy szybciutko ten posterunek i zaraz się tam wracamy. Bo trzeba produkować szyb szybko balisty, bo to już naprawdę się zasiedzieliśmy chyba. Dobra. I na rycerzy. Co im leży? Nie powiem co, bo to już się nudny żart zrobił. Ech, dobra. Cztery bataliony pikinierów. Pięć chyba nawet. Czy tak jak było. Gorzej batalionów yy, strzelców. Trzy, trzy, strat, trzy stratów. Trzy straty. Raz, dwa, trzy, cztery i siedem. Jeden batalion, no troszeczkę potraciliśmy. O nie. No trudno. Może jakoś to będzie. Przynajmniej są czyści.
I nie widzę jednego batalionu. No ja pierdolę! Dobra. Wycofuję się. Kogo ja ich tam wysłałem? Tych. Dobra. Nie, bo trzeba będzie robić porządek z tymi. Potem, a dobra, na razie niech zniszczy. Dobra, mogą sobie na razie zająć ten posteruneczek. Zaraz tam wrócę. Ała. No właśnie o to mi chodziło. Stoją i nie wiem, na co czekają. Dobra, zrobię ciemność, bo potrzebne mi będą morale.
The keep is ready.
No, co by nie, co, co by tu powiedzieć? No mimo, co by tu powiedzieć? Z, Ro, z Gondorem jednak ciężko się gra. Z Gondorem ciężko się walczy, głównie dlatego, że tutaj jest takie, są jednostki dosyć mocno. Ekipa dosyć mocno defensywna, mam wrażenie. No i widzicie, ostrzeliwują sobie, a oni nic. To jest naprawdę idiotyczne, jak dla mnie, aczkolwiek zauważyłem, że i w dwójce takie rzeczy się często zdarzają. I to jest chyba mój zgrzyt spory, jeśli chodzi o te gry, bo często się zdarza coś takiego, aczkolwiek... Bo często jest coś takiego, że przeciwnik cię atakuje, co nie, i wtedy właśnie się wróg odgryza. O, a propos odgryzania. Dobra. Pitnę bokiem. Z tych kolegów mi proszę skasować. No bo co, bo muszę tak cały czas zaglądać, no serio. Atak frontalny jak frontalny, ale jak tu są dwa... A, miałem, miałem się ich rozjechać. Jeszcze pytanie, jakie mamy straty w postaci wargu, u wargów. Tutaj będzie chyba git. Pikinierów, pikinierów o dziwo nie straciliśmy za dużo. Tutaj jest jeden batalionik, tutaj jest... Dobra. To jest jeden batalionik, tu zostały... Tu też jeden batalionik będzie do roboty, wobec tego dorabiamy. No, Belfalas troszeczkę chyba zbyt optymistycznie do niego podszedłem, biorąc pod uwagę te sukcesy Ulurca. Bo co by nie mówić, o! Mamy... Ja, mój błąd. Mamy te wartownie, wykorzystajmy je przecież, no. O. Teraz trzeba się będzie tu jakoś, widzę, wybronić. Aha, no dobra. Dobra, wobec tego zamiast pieców tu robimy wartownię.
Keep your wolves under control. Those new wargs look hungry.
No łatwo nie będzie, co by nie mówić. No zaraz stracimy chyba to. No i straciliśmy. Pierdolone. Ale no... No dobra, trzy balisty. Na razie niech musi nam wystarczyć. Trzy balisty. A, udali się na pancerny tryb. Znowu to samo. Znowu to robicie. Ale plus jest taki, że przynajmniej no, nawet jeśli przeoczę, to coś tam będą obrywać mimo wszystko. No. A to miałem zrobić... Aha. Tu miałem w ogóle uratować sytuację, widzę. Budowujemy jeszcze jedną. Okej. I koncept jest... Okej, dobra. To, to trochę... Dobra, zmienili agro, więc możemy się nimi bardziej zająć. Chyba mam chwilę oddechu. A, dobra, są cztery balisty. O, udało się cztery balisty zrobić, cudnie. To teraz jak tu zaatakować? To chyba ty, ty mi się, ci panowie na razie się zainteresują atakiem. Wiecie co ewentualnie mogę jeszcze zrobić? Chociaż nie, chyba nie mogę. No nie mogę. A mogę w sumie. Dobra, zrobię miny. Mogą się przydać. Mam Sarumana, a Saruman może odpalić to swoim ognie, więc... Kulą ognia można odpalić te, te miny, więc to się może tutaj nawet przydać. No ja pierdolę, to zawsze jak coś przeoczę. Kurwa jebana mać. Ale chyba są cali. W sensie nie straciłem batalionów. Księżniczki. Skrzypiczki. Tutaj widzę nasi tarabanio. Automatyczne zdobycie wyłączone. Bardzo dobrze. Dobra. Więc wy stańcie tutaj teraz.
Take it this way. Come on, move it.
Fiu. Co tu się odbywa? Sążnisty wpierdol. Nie wygląda to nawet aż tak źle chyba. Problem jest taki, że to są dwa zamki, a nie jeden, więc będzie trochę więcej roboty, ale... Dobra, jesteśmy na tyle. No możemy rozpocząć ostrzał. Dobra, rozejrzymy się tutaj. No i wszystko mają na trzecim. Tam poszło mi to o tyle lepiej, że zaatakowałem na tyle szybko, że zdążyłem to wszystko rozpieprzyć na drugi. Co nie? Mina chyba jest gotowa. Tak jest. A wiecie co? Mam pomysł. Uhuhu, trebusze.
Zobaczę, czy się uda w ten sposób. Ona tam sobie będzie chyba stać, mam wrażenie, także... Ej! Dobra, powolutku chyba jeśli tak będziemy się prze przemieszczać naprzód. Ehem. Gdzie ta mina? A idzie, idzie. A tu jest jeszcze jeden poster, o cholera. No też wiem, co zrobić. Chyba się nie przebije ta mina. Chociaż? O, jeszcze trochę. Zobaczę, dobra, może coś z tego będzie, aczkolwiek wątpię. Dobra, wracam, dobra, wy się wracacie, za, za blisko tych murów. Za blisko powiedziałem! O, postawili. Saruman, chodź! Jest robota. A wy spieprzajcie stamtąd. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej, jest osiem. Aczkolwiek poza tym bata... A nie, nie jest źle w sumie. Jest, jest, są, są ładnie wyekspione nawet. Dobra, ta, ta chwila jest warta tego, żeby się zagapić się na... Żeby się tu zagapić. Chyba wygrał Saruman. E, dobra. Aha. Księżniczki. Bronić. Zdążę? A nie zdążę. No, jeszcze mi ich brakowało, cholera. Spra- Chłopaki, sprawa jest. Ale to jest i tak zrobione tylko po to, żeby no... Właśnie nie wiem, po co to zrobiłem. Żeby było zajebiście, o. Po to to zrobiłem. No tutaj jednak mimo wszystko tryb defensywny w tym momencie. A pełen atak w tym momencie odbywa się trzeba ma tutaj. Wobec tego wy panowie naprzód. Oj, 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 oj. Dobra. Nie ma się tutaj kokosić, co, co się tutaj, po prostu do ataku. Zobaczmy, co tu się jeszcze dzieje. Chyba jest git. Jeszcze jedna kuleczka i chyba... Jeszcze jedna piłka, kuleczka ich uspokoi. Aha, dobra, miałem tutaj zbudować się jeszcze. To, to dam kolejną wartownię w sumie, to będzie dobry pomysł chyba. Rozpocząć... Dobra, rozpocząć się tak. Nie ma to, nie ma się to tamto, nie ma co tamto. Uła. Dobra, ciemność. Kusznicy na szczęście mogą zniszczyć to.
Uła. Dobra. Formacja jeża naprzód, chłopaki. Naprzód, naprzód, naprzód. Rozwalcie drugi trebusz. Powoli, ale do celu. Taki jest plan. Chociaż w sumie szkoda, że nie. Dobra, chodźcie tutaj naprzód, bo trzeba to będzie rozwalić. Jak już tam stoi. A. Nie ten dźwięk, kurwa. Dobra, rozwalą mi te balisty, ale to akurat może żadna wielka strata. Ta, niech to chuj strzeli. Ehehehe. Nasrali sobie trebuszy i myślą, że, że są tacy cwani. W sumie trochę są. Dobra, rozwalcie jeszcze to. E, ja tu mam jeszcze jakieś siły poza... Uaa! Dobra. No już widzę, że jak się zagapiłem, to już widzę, że dostanę po dupie. Tu się za bardzo zagapiłem, cholera jasna. To wszyscy już tam, czy? Dobra, najwyżej jak tam zrobią szarżę, to im się odbije czkawką. No ale przynajmniej zostanie nam już tylko jeden zamek do zdobycia. Bardzo jest źle? Tak. O, weszło. Dobra, cofcie się, cofcie się, cofcie się. Eee. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Aha, tu jest ósmy. Wargowie, co? Czekać. Saruman, weź pomóż. Zdobyte! Oj, zostały nam dwie balisty jeszcze, super. No to co? Podejdziemy już tam, będziemy już szli powolutku w tę stronę. Blokada. Saruman też mógłby być trochę bardziej. Dobra. Ale to już się powie, będę powolutku tam wybierał. A, podliczę jeszcze straty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Znowu straciłem batalion. Jeszcze mi się kurwa jeźdźcy szykują, słyszę. Przed chwilą przecież ich przyzwali! Co to ma być? Pobite gary, nie ma.
The keep is ready.
Przy okazji Oko Saurona też daje boost do sił, do mocy. Daje, też daje nam kopa. Dobra, Palantir. No tu widzę, trzeba będzie posprzątać. Ale wy tam nie wjeżdżajcie! Ponieważ raz, dwa, trzy. Kolejny batalion do roboty.
Aha, dobra. Już tu sobie szykuję siły. Ohohohohoho, cofka się, cofka się, cofka się. Okej, już będzie git. I kolejny batalion do roboty, jeszcze wargów bodajże. Tak na oko, aczkolwiek? Tak, batalion wargów jeszcze na oko będzie do roboty. Dobra. Księżniczki, cholera jasna. Dobra, to wy się zajmijcie tymi tutaj. Saruman sobie z tym jednym batalionikiem poradzi, powinien sobie poradzić przynajmniej na luzie. Uff. No tam wargów nie wyślę. W ogóle by się Palantir przydał, bo... No właśnie zmarnowałem już go wcześniej, zużyłem, zużyłem go wcześniej. Bo muszę zobaczyć, co tam się z tyłu dzieje. Jak tam znowu są trebusze, to... No. W sumie wejdę ten, w sumie wejdę tu zaraz balistami, więc... Mała strata. Dobra. Jeśli ich tam troszeczkę powolutku. Dobra, nie jest źle, nie jest źle. Troszeczkę nerwowo, troszeczkę potraciliśmy i będziemy tracić dalej zaraz, widzę. Ale, robi, ale robimy robotę. Jakoś nam to idzie. I chyba mamy już komplecik. Z tego co widzę, bo mamy tylko, bo zostały nam dwie balisty, które tam ostrzeliwują. Mamy pięćset dziewięćdziesiąt pedegów, czyli mamy na ten moment komplet. Dobra, powolutku wkraczajcie. No dobra, ruszamy. Bo to nie ma co robić. Bo to nie ma to tamto. Wkraczajcie. Nie, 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 nie. To nie jest dobry pomysł. Chociaż chyba troszeczkę się pospieszyłem, bo jest to troszeczkę gęsto, ale dobra, jakoś to będzie, jakoś to będzie. Naprzód, kompania! Póki co niech będą na pełnej defensywie. Aha. Stąd ich nie, nie załatwimy. No dobra. Dobra, yy, łucznicy wkraczać może po prostu... A, nie rozwalimy. Tych wież gondorskich niestety nie można rozwalić z jakiegoś dziwnego powodu łucznikami. Co jest trochę kurde. No dobra, ruszajcie panowie. Zadanie jest takie, rozwalić to jak najszybciej, już tam się nie przejmuję stratami aż tak bardzo w tym momencie. O nie! No tak, wjechali centralnie na... A tego właśnie chciałem uniknąć. Nieźle laguje, co nie? Jak tak patrzę, mam niecałe dwadzieścia klatek. Dobra, koncepcja jest taka, że... A, jeszcze Sarumana tam zostawiłem, mądry ja.
Jeśli kogoś to ciekawi, to grafikę mam ustaloną na ultra super ekstra, także to jest powód, dla którego tak y, może mulić. Dobra, jakoś to pykło. Przynajmniej nie wtrążoliły nam się, aczkolwiek z tego co widzę, to chyba straci- nie straciliśmy żadnego batalionu już tym razem. W momencie jak zniszczymy wszystkie budynki dookoła, nie trzeba się męczyć tym, tymi wieżyczkami i tak dalej, więc po prostu wygrane. I będziemy mieć Balroga w kolejnym odcinku, proszę. Aha.
We shall vanquish all who Sauron.
Dobra. Co jednak to podzielę na dwie części. Ale będziemy mieć Balroga w kolejnym odcinku. Kto się cieszy? No chyba tylko ja. Jestem ciekaw, co on tutaj będzie mógł zrobić. Doświadczenie to oczywiście udało mi się wyekspić. O, to już trochę tego więcej, ale to może dlatego, że sporo jednostek mimo wszystko jakby no, dodawałem. Dobra. I cztery punkty mocy i od tego momentu możemy mieć Balroga. Wow. No to co? Sprzątanie. Blastery. Blastery trzy to zostaje. Blastery cztery. Blast... O, widzicie już. Blastery pięć. Blastery sześć. No trzeba tu po posprzątać. Literówka? Lit o. Blastery osiem. Horda uruków. Z tego co widzę, tylko chyba nawet tych, chyba jakichś tam świeżaków. A nie, bo do, dodawałem sobie, dobra. Bo mi śmignęła jedna ekipa i jeszcze wargów bodajże, dobra. Tutaj na trójkę. Yy, są ścigacze dwa i jeden, to zostaje. I ścigacze cztery. Ech, anuluj. Trochę potraciliśmy, szczególnie kuszników. Ale mimo wszystko wygląda to ładnie, a to to już wygląda po prostu kurwa cudnie. Chciałem powiedzieć curwa cudnie, żeby było śmiesznie, ale mi nie wyszło. No dobra. Tych panów też trzeba będzie wyekspić. W sumie zastanawiam się, czy nie działa tutaj taka zasada, żeby tak rzec, e, jakby tak troszeczkę lawinowe takie ekspienie, że w momencie przecież jak, e, no, w momencie jak jakaś jednostka, jak jakiś batalion ma wyższy poziom doświadczenia, no to jest wytrzymalszy i zadaje więcej obrażeń.
The lands of all men.
Jeśli zadaje więcej obrażeń, jest w stanie zniszczyć więcej jednostek. Więc w momencie jak na przykład dam sobie tutaj te blastery tych kuszników na, na dziesiątym i na drugim i ruszą na nich bataliony, no to ten batalion z dziesiątym poziomem będzie rozwalać ich więcej niż ten batalion na drugim. A z tego co widzę, to ekspienie chyba nie działa tutaj tak logarytmicznie, jak na przykład w R P G, w sensie, że im wyższy poziom, tym dłużej zajmuje ekspienie do następnego. To chyba tak to za bardzo nie działa. Może działa, ale nie jest to aż tak widoczne. Uff, ale się dzisiaj nagadałem.
No dobra, Dracon dziewięćdziesiąt cztery żegna się. Widzimy się w kolejnym odcinku przecinku. Do zobaczenia. I jeszcze pomyślę, czy grać Sarumanem czy Lurcem. Do zobaczenia i cyk.